Moi drodzy, dzisiaj kończę trzydzieści lat, także możemy świętować moje urodziny. Ja świętuję na pewno. Jak coś, to tutaj dowód materialny. Z tej okazji chciałam Wam podać trzydzieści dowodów na moją cechę, dosyć kluczową, ale cechę, której nie byłam świadoma przez prawie trzydzieści lat, a szkoda. To, że ja jestem wrażliwa, to ja zawsze wiedziałam. To, że wiele osób mi mówi o tym, że jestem wrażliwa, jakby to się z tym łączyło, ale o tym, że jestem wysoko wrażliwą osobą i że w ogóle coś takiego jest, pojęcia zielonego nie miałam. Więc kiedy parę tygodni temu pytałam mojej psychoterapeutki o to, czy ja mam jakieś zaburzenie psychiczne. No bo jednak ponad cztery lata na psychoterapii, ile można? No i moja psychoterapeutka powiedziała, że nie, że nie mam żadnego zaburzenia psychicznego i dodała na końcu, ale musi Pani pamiętać, że jest osobą wysoko wrażliwą. I wtedy w moim umyśle nastąpiła jasność. A właściwie ta jasność zaczęła następywać, zaczęła się pojawiać. Zaczęłam czytać o tym, czym jest wysoka wrażliwość, o tym, że to cecha. Zaczęłam czytać o tym, że jest czymś innym niż introwersją, o tym, że dziedziczy się ją najczęściej w genach, o tym, że mają piętnaście do dwudziestu procent populacji i że jest wynikiem wyjątkowo czułego układu nerwowego. Nie będę Wam robić wykładu z tego, czym jest wysoka wrażliwość. Po prostu podam trzydzieści dowodów na to, że ja jestem osobą wysoko wrażliwą. Przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji, przed podejściem do rozwiązywania jakiegoś zadania, przed działaniem, zawsze potrzebuję chwili, żeby dokładnie przeanalizować i przemyśleć to, co chcę zrobić i w jaki sposób chcę to zrobić i czy na pewno chcę to zrobić. I rzeczywiście zajmuje mi to chwilkę, więc nie startuję od razu jak szalona i nie idę nigdzie w ciemno, ale ponieważ właśnie to wszystko sobie poukładam i przygotuję, to kiedy już zaczynam coś robić, to zaczynam to robić i dobrze to działa. Nie znoszę i unikam od dzieciństwa wszelkiej konkurencji, wszelkich konkursów. Bardzo szybko zauważam i nawet to nie jest kwestia tego, że ja chcę to zauważyć, ale ja po prostu to widzę, detale w relacjach między ludźmi, którzy są wokół mnie, razem z którymi jestem w danym pomieszczeniu. Nawet jeżeli nie znam tych osób, wchodzę do nowego środowiska, bardzo szybko jakby widzę różne wpływy jednego na drugich, złośliwości, wyczuwam wszystkie jakieś takie nieszczere rzeczy. Z drugiej strony też od razu jasne jest dla mnie, jeżeli ludzie są dla siebie szczerzy, życzliwi, to jest prawdziwe, więc Od razu czuję po prostu, co jest grane w towarzystwie, w którym jestem. Bardzo męczą mnie i wyczerpują niezdrowe, jakieś nieszczere, niefajne relacje pomiędzy ludźmi, w których towarzystwie jestem, nawet jeżeli, nie wiem, spędzam z nimi tylko godzinę. Bardzo szybko to wyłapuję i potem jakby widzę, co się między nimi dzieje i to mnie zżera. Grubiańskie, rubaszne żarty, komentarze, postawy są dla mnie skrajnie męczące. W ogóle nie, no nie znoszę czegoś takiego, nie jestem w stanie tego tolerować. Albo reaguję, albo wychodzę, kiedy się pojawiają. Jednocześnie, słysząc takie właśnie komentarze, żarty, od razu widzę, jakie są relacje między tym człowiekiem, najczęściej mężczyzną, który mówi takie żarty, a jego na przykład partnerką, tudzież jego dziećmi i od razu widzę, że coś gra, czy coś gra, czy coś nie gra w tej rodzinie i najczęściej nie gra. I ja się tym po prostu przejmuję. Ja zaczynam widzieć cały większy obrazek, nie tylko jakiś głupi żart, ale od razu widzę większy obrazek tego, co się dzieje, po prostu złego, niepokojącego w relacjach między ludźmi. Bo oczywiście jest dla mnie jasne, że takie zachowania, takie żarty są wynikiem czegoś więcej i znakiem czegoś więcej niż tylko tego, że ktoś ma słabe poczucie humoru. Nie jestem w stanie oglądać filmów, w których jest przemoc, szczególnie przemoc fizyczna i szczególnie przemoc fizyczna, która służy rozrywce. Nie pojmuję, nie pojmuję tego. Boli mnie upraszczanie. Każdy problem, szczególnie takie problemy społeczne, kiedy w mojej obecności ktoś upraszcza, trywializuje, oj, to <laughs> muszę wtedy bardzo wojnę toczę w środku, czy wejść w dyskusję, czy nie, bo wow, to, to jest dla mnie wręcz nie do pojęcia, że można coś tak uprościć. Okazuje się, że intensywniej niż osoby, nie, które nie są wysoko wrażliwe, odczuwam emocje. Piękno. To jest, to jest coś, co jest dla mnie bardzo ważne. I może brzmi filozoficznie, ale piękno w postaci, nie wiem, muzyka, malarstwo, ym, poezja, literatura. Piękno daje mi odpoczynek. Piękno równa się dla mnie odpoczynek, relaks. Szybko się męczę, bo przetwarzam właśnie wiele bodźców i to wszystko z zewnątrz mocniej na mnie oddziałuje niż na większość populacji. W związku z tym zawsze pierwsza, i to naprawdę jest sprawdzony fakt, zawsze pierwsza wychodzę z wszelkich imprez, wesel i tak dalej, ale staram się robić to w taki sposób, żeby gospodarze zawsze się czuli dobrze i komfortowo i wiedzieli, że ja po prostu jestem zmęczona i że impreza była super i żeby nie czuli jakby, że coś jest nie tak. Więc jakby komunikuję to w taki miły, otwarty sposób i nie było chyba dotąd żadnych niesnasków czy problemów w związku z tym, no chyba że kiedyś, kiedy jeszcze nie potrafiłam o tym mówić. Wygląd wnętrza, w którym przebywam, bardzo wpływa na moje samopoczucie i na jakość mojego odpoczynku. Dlatego w moich pomieszczeniach właśnie są takie delikatne kolory, stonowane, spokojne. Piję kawę od piętnastu lat i od piętnastu lat ona mnie pobudza i na mnie działa i to jest bardzo duży plus. Cały mój organizm jest bardzo wrażliwy. Włosy, cera, jakby takie ultra wrażliwość. Wszystkie mam kosmetyki dla bardzo, bardzo, bardzo wrażliwej skóry. I nawet kurka żołądek mam wrażliwy, co mi nawet powiedział lekarz, bo badałam się z każdej strony, dlaczego po chipsach się tak źle czuję i wszystko jest ok, tylko mam wrażliwy żołądek, w związku z czym pozostają mi warzywa i zupy. Cieszę się, bo lubię je właśnie. Chyba już psychicznie tak się źle czułam po tych wszystkich smażonych rzeczach, że em, właśnie warzywa i zupy kojarzą mi się z czymś dobrym, najlepszym. Ćwiczenie na instrumencie, w czym mam wprawę wieloletnią, wielotysięcznogodzinną, bieganie, w tym też trochę mam wprawę, czy sprzątanie zdarzało się i zdarza. To dla mnie czynności, w których mogę wyłączyć głowę i to jest wspaniałe, bo ja odpoczywam wtedy psychicznie i mogę skupić się na myśleniu, na refleksjach i temu właśnie te czynności zawsze mi służyły, ale absolutnie nie mam podzielności uwagi i to jest ważne, dlatego że jeżeli coś robię, skupiam się na tym na sto procent. Kiedy oglądam film, nienawidzę, kiedy ktoś mi przerywa. Mój mąż lubi to robić i wie, że tego <laughs> nie lubię. Kiedy piszę wpis na Instagrama, czyli znowu skupiam się intelektualnie, żeby coś opowiedzieć, również jestem wyłączona ze świata. Wszelkie czynności, w których coś, yy, wchodzę w jakiś świat, mnie po prostu nie ma. Ogólnie szkoła była dla mnie traumą, studia wybawieniem. I dziś żałuję, że na przykład do liceum czy do gimnazjum właśnie nie miałam domowego nauczania. Dzisiaj to już jest bardziej popularne. To byłby kiedyś idealny, idealne rozwiązanie dla mnie. Zawsze miałam dużo starszych znajomych niż ja, bo z nimi mogłam porozmawiać na poważne, głębokie tematy, a to one mnie zawsze interesowały najbardziej. W większej grupie nie odzywam się za bardzo, chyba że już dojdę do wniosku, że naprawdę mam coś ważnego i istotnego, wnoszącego wartość do dyskusji, do powiedzenia. I najczęściej nie rozumiem, dlaczego nikt inny tego wcześniej nie zauważył i w środku po prostu już z tej frustracji się wypowiadam, bo tak mnie to frustruje, czemu nikt nie widzi czegoś, co jest dla mnie tak oczywiste i jaskrawe. Jestem towarzyską osobą, lubię się spotykać z ludźmi w realu, wygłupiać się, śmiać, ale Są takie sytuacje, szczególnie jak jest dużo ludzi, których nie znam i jest na przykład głośno muzyka, czego nienawidzę, że czuję taki dyskomfort społeczny i wtedy siedzę sobie z boku, obserwuję, coś poczytam, porozmawiam z jedną osobą, która też lubi stać na boku i czuję się świetnie. I absolutnie nie wynika to z jakiegoś lęku, nieśmiałości, tylko z tego, że ja po prostu tak lubię. Gry planszowe strasznie mnie męczą i dlatego nie przepadam za nimi, bo muszę się wtedy skupić na dwóch rzeczach. Na relacjach z ludźmi, z którymi gram, i jednocześnie na samej grze. To jest super wyczerpujące, ale plus jest taki, że dosyć często wygrywam, chyba że gram z innymi wysoko wrażliwymi osobami, które też tam sobie w głowie po prostu wszystko analizują, a jak już zaczną stawiać pionki czy coś, to po prostu rozwalają grę. W moim domu rodzinnym to wysoka wrażliwość była normą. Nigdy nie słuchałam disco polo w żadnym celu i do studiów naprawdę nie miałam pojęcia, że istnieją ludzie, którzy słuchają disco polo nie tylko dla beki, ale naprawdę dlatego, że lubią. Czasem jako kobieta czuję się e, taka stereotypowa, bo lubię domowe życie, ciszę, spokój, pastelowe kolory bardzo lubię, przyrodę i lubię po prostu, jak ludzie są dla siebie mili i dobrzy i życzliwi. Jako dziecko bardzo przeżywałam, kiedy ktoś był dla mnie niemiły. Na przykład pamiętam taką sytuację w sklepie, jakaś pani niemiło się do mnie odezwała, ja wróciłam do domu i płakałam. I nie potrafiłam zrozumieć, dlaczego ludzie są dla siebie niemili, a już tym bardziej, że jak można być niemiłym dla kogoś bez powodu. I do dzisiaj tego nie rozumiem. Często w moim życiu byłam liderką. Muszę uważać, żeby nie izolować się za bardzo i nie wpadać w swój świat wewnętrzny, jakby izolując się od, um, od świata zewnętrznego. Nie pociąga mnie w tym samotność, tylko możliwość swobodnej refleksyjności, tak to określę. Ale muszę też uważać, żeby nie uciekać w drugą skrajność jakiegoś po prostu społecznego poświęcenia i robienia wszystkiego dla wszystkich wokół, ignorując własne granice, potrzeby i wszystko. Silnie odczuwam też stres i uczę się, jaka, jaka jego ilość jest dla mnie znośna i jest okej. Nie łudząc się przy tym, że można w ogóle żyć bez stresu, bo to nie jest możliwe. Przez te prawie trzydzieści lat mojego życia nie rozumiałam jednej rzeczy. Dlaczego inni ludzie To wszystko ignorują. Dlaczego ignorują te detale? Dla mnie tak jaskrawe, tak oczywiste. Dlaczego jakichś rzeczy nie zauważają? Dlaczego działają od razu, a nie namyślą się na spokojnie? I naprawdę myślałam, że ci ludzie robią to specjalnie. I że oni widzą tyle, ile ja. I że to wszystko odbierają tak jak ja, ale że po prostu mają to gdzieś. No i takie to dowody. Cieszę się niezmiernie, że przez kolejne dziesiątki lat mojego życia będę już żyła z tą świadomością, ze świadomością jednej z kluczowych dla mnie moich cech. I ze świadomością, że nie jestem dziwna i że nic ze mną nie jest nie tak, tylko po prostu inaczej odbieram wiele rzeczy. Tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania tego kanału i do obserwowania mnie na Instagramie. No i co? Życzę Wam bardzo dużo wrażliwości, a ja lecę sobie świętować.